Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
Jakub Sosiński z nami tuż po ważeniu M B Promotion Boxing Nights. Powiedz mi, jesteś bardzo zawiedziony, że rywal się zmienił i jednak nie będzie to trylogia z Bodziochem?
Tak, bardzo jestem zawiedziony, bo liczyłem na trylogię. E, przygotowywałem się już od stycznia do tej walki. Chciałem to skończyć i, no i jestem zawiedziony. Mam nadzieję, że kiedyś do tej walki z Bodziochem dojdzie. No ale zobaczymy kiedy. No teraz no wiadomo, no dostałem rywala, w ostatnim, w ostatnim momencie dostałem im drugiego rywala. Także in, inna ilość, miałem boksować osiem rund, będę boksował rund cztery. Także wszystko się pokomplikowało. No, dziękuję też promotorowi Mateuszowi Borkowi i mojemu menadżerowi Łukaszowi Rosowskiemu, że w ogóle boksuje na tej gali, bo, no bo, no bo mogło być tak, żebym nie boksował. Także, także no, nie jest dobrze, ale źle też nie jest. No.
Poznałeś e, powód, dla którego się wycofał Bodzioch? Czy odezwał się może do ciebie?
Nie, Kamil się nie odezwał do mnie. A czy my w ogóle z Kamilem nie mamy kontaktu, oprócz tego, że się widzimy na galach, także to nic dziwnego, że się nie odezwał. Nie znam powodu, podobno tam jest na coś chory, czy był chory, także nie wiem, no ja dostałem tylko informację, że nie będzie walczył.
Mhm. Zły jesteś na niego, czy na sytuację bardziej?
Nie, bardziej na sytuację, no nie wiem, no może faktycznie jest chory, także no co mam być na niego zły, no jak zachorował i nie jest w stanie boksować, no to, to, no to trudno, no to nie jest w stanie boksować, no to niech, niech zaboksuje wtedy, kiedy będzie w optymalnej formie do tego boksowania. Natomiast, no tak jak mówię, no mam rywala teraz leworęcznego, dowiedziałem się o tym parę dni temu. Yy, chłopaka, który jest średnio ułożony boksersko, więc takim też się źle boksuje, bo to nie jest tak, że z chłopakiem, który, który nie wiadomo co zrobi, wiadomo, czy zawodnicy z M M A, czy zawodnicy z kickboxingu boksują inaczej niż bokserzy, no także trzeba będzie uważać, bo chłopak jest silny, ma jakąś swoją szkołę walki w Budapeszcie bodajże chyba, nie wiem. W każdym razie jest w treningu cały czas, zgłosił się do walki, także mówię, no nie jest to dla mnie wygodne, bo trenowaliśmy pod Kamila, trenujemy dwa miesiące pod Kamila, chcemy boksować Kamilem, zbijamy wagę pod Kamila, a teraz wyszło na to, że moglibyśmy być ciężcy, bo mój zawodnik nie jest tak szybki jak Kamil, tak lotny jak Kamil, a Kamila trzeba było gonić, bo wiemy jak Kamil ze mną walczy, że walczy na wstecznym, więc, więc, więc trochę nam to pokomplikowało, no ale cieszę się w ogóle, że w ogóle boksuję, nie?
Mhm. Powiedz mi, jaki jest plan na walkę, bo niestety często bywa tak w polskim boksie, że mi, jeżeli rywal jest słabszy, to robi się z tego taka szarpanina i e, polski zawodnik, który jest lepszy, zamiast udowodnić swoją wyższość techniczną, to zaczyna napalać się na knockout. To jakie jest twoje nastawienie, jak wychodzisz do tej walki?
Nie, w ogóle to nie wiem w ogóle jak wyjdzie mój zawodnik, jak zaboksuje, bo te jedyne walki, które znalazłem, to są walki w M M A. Wiadomo, on ma w ogóle inną pozycję, nie dość, że stoi lewą ręką do, znaczy prawą ręką do przodu, czy jest leworęczny, no to, to, to się wiadomo zdarza. To w ogóle ta pozycja jego jest trochę obniżona, jest trochę skulony, także to będę chciał zobaczyć, jak on w ogóle, jak on boksuje, co on robi, bo walka w M M A czy walka w kickboxingu jest zupełnie inna niż, niż w boksie, także to też może mnie zaskoczyć czymś, prawda, bo to są takie niekonwencjonalne jakieś ruchy, które mogą zaskoczyć.
Natomiast nie, nie, nie będę szukał nokautu, no mamy tylko cztery rundy, no chociaż te cztery rundy chciałbym przeboksować. Ja jakby, jeżeli bym zaboksował z zawodnikiem, z którym mam boksować jutro, to szukałbym nokautu w późniejszych rundach, bo on nie boksował nigdy dystansu sześciu czy ośmiorundowego. Uparli się na dystans czterorundowy, ja jestem zadowolony z tego bardzo, no ale, no ale co, no tak jest jak jest, jest taka walka, no to ją biorę, no.
Dobra, to jakbyś zaprosił na, na walkę, powiedzmy.
No zapraszam serdecznie, no mi się wydaje, że dostarczam emocji jak dotąd, więc myślę, że jutro będzie podobnie.
Super, dzięki. Powodzenia.
Dziękuję bardzo.